Cześć, z tej strony Magda. Chciałam Wam pokazać album, który będziemy przez najbliższe 2 tygodnie robić na mojej nowej grupie na Facebooku Scrapuj ze Scrapczakiem. Pod tym filmem w opisie znajdziecie link do grupy. Możecie wysłać zaproszenie, ja je na pewno przyjmę i na tejże grupie będziemy wspólnie wykonywać album. Chciałam go Wam pokazać. Oczywiście chcę zaznaczyć, że wykonywanie tego albumu będzie darmowe. Chcę po prostu spędzić z Wami trochę czasu, chcę się wzajemnie poinspirować. Mam bardzo fajne pomysły na prowadzenie dalej tej grupy, więc mam nadzieję, że będziecie razem ze mną. A zaczniemy właśnie od tego albumu, który wykonałam z papierów Zoyu Design z kolekcji Forest Dream. Na ten album na pewno będziecie potrzebować dwóch dużych zestawów papierów 30 na 30. Mimo tego, że album wcale nie jest duży, to jak zawsze w moich albumach pomieści bardzo dużo zdjęć, ze względu na rozbudowane konstrukcje, które zobaczycie w środku. Teraz chciałam Wam tylko tak pokrótce opowiedzieć, co przed nami. Album ma wymiary 15 na 20. Jest z boku oklejony materiałem. Ten grzbiet jest półokrągły. Sposób, w który będziemy łączyli strony, jest taki może mniej typowy i nie jest on wskazany dla jakichś dużych, ciężkich albumów, ale przy tej wielkości i pojemności myślę, że to spokojnie wytrzyma próbę czasu. Jak wygląda album w środku? <laughs> Tutaj niedoklejone zdjęcie, cały czas zastanawiam się, jakie zdjęcia pomieści mój album. Myślę, że tegoroczna wiosna, mimo tego, że nie sprzyja wychodzeniu z domu, być może to będzie to, co tutaj w tym albumie moim się znajdzie. Będzie trochę zabawy z tym albumem, trochę czasu będziemy go robić. Ja robiłam go na raty, zaczęłam robić go w grudniu, później zabrakło mi papierów, troszeczkę musiałam na nie poczekać, bo był to przełom roku. Następnie musiałam trochę odłożyć pracę w kąt, miałam bardzo dużo innych zajęć, plus trochę chorowaliśmy, ale udało mi się album dokończyć i wreszcie mogę go Wam pokazać, wreszcie możemy zająć się wspólnym tworzeniem. Przez to, że robiłam go trochę na raty, to cały ten tutorial, który znajdziecie na grupie, przyznam, będzie trochę chaotyczny, ale <laughs> ja też trochę tak pracuję. Jeżeli wymyślam album od nowa, a nie działam według jakiegoś schematu czy szablonu, tak jak w albumach, które wykonuję na zamówienie, to wtedy zazwyczaj ta moja praca jest mocno etapowa, wracam wielokrotnie do różnych stron Natomiast mam nadzieję, że mimo wszystko będziecie w stanie się tam połapać, przynajmniej w ten sposób staram się te filmy składać. Co jest ważne, w jaki sposób ja zazwyczaj pracuję? Zazwyczaj pracuję w ten sposób, że najpierw tworzę sobie bazę, konstrukcję stron, obklejam jej papierami dekoracyjnymi, a dopiero na sam koniec dorzucam elementy dekoracyjne, typu jakieś tam wycinane elementy z kolekcji. Tu nawet, o, jeszcze właściwie nie skończyłam <laughs> zamknięcia, więc będę musiała go na pewno dorobić przed tym, zanim umieszczę Wam finalny filmik na grupie. Ale mniej więcej macie wyobrażenie, jak ten album wygląda i jaka praca przed nami. Mam nadzieję, że podoba Wam się ten album, że dołączycie do grupy i spędzimy bardzo fajny czas. Liczę na Was i do zobaczenia na Facebooku. Trzymajcie się!